Witam. Dzisiaj rzadkość, bo nieczęsto udaje mi się zdobyć i prezentować współczesną fotografię w wydaniu książkowym, a tutaj Dzień dobry Polsko Marcina Urbanowicza. Książkę, że tak powiem, namierzyłem na Facebooku i zamówiłem na zrzutce. Po chyba 3 miesiącach oczekiwania trafił do mnie egzemplarz. Jak widać, wstęp napisał Ziemowit Szczerek, znany pisarz i podróżnik. Natomiast wstęp prezentuje i wprowadza nas w klimat zdjęć Marcina Urbanowicza, który podróżował przez ostatnie kilka lat po Polsce niecentralnej, tak to ujmijmy, i dokumentował miejsca, które jego przyciągały jego uwagę, a także teraz przyciągają uwagę moją i Państwa oglądających ten album. Tak naprawdę trudno mi jednym słowem określić ten typ fotografii, a więc może <laughs> nie będę jej klasyfikował. Oczywiście jest to fotografia na wysokim poziomie artystycznym, moim zdaniem świetnie się prezentujące zdjęcia. Lubię ten typ fotografii, czasami także uda mi się upolować podobne kadry. Dlatego z przyjemnością oglądałem ten album i zamówiłem go bez wahania, widząc tylko kilka fotografii i nie rozczarowałem się, od razu powiem, bardzo mi się podobają te zdjęcia, ich dobór. Nie ma tutaj podpisów, ale proszę się nie obawiać. Na końcu jest taki mały zbiór miniaturek i z podpisami miejsc, w których owe zdjęcia zostały wykonane. Razem z Marcinem Urbanowiczem odbywamy więc podróż poprzez mniejsze i większe miasteczka w Polsce. Czasami jest to podróż sentymentalna, czasami zabawna, bo Marcin Urbanowicz ma też takie, można powiedzieć, oko satyryka, które nie jest takie oczywiste, ale w niektórych zdjęciach w podtekście można to zauważyć, a więc oglądanie tej książki ma w sobie różnego rodzaju niespodzianki i smaczki. Ja już kilka razy ją przejrzałem i z chęcią polecam tym wszystkim, którym uda się gdzieś ją być może nabyć, że warto. Są naprawdę ciekawe zdjęcia, którym warto poświęcić chwilę i oddać się w tę sentymentalną podróż po Polsce. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.